O, witam serdecznie ponownie w naszym ogrodzie Leśny Gród, teraz Gaj Świętowida. W sobotę jest wielkie wydarzenie, przyjeżdżają sami giganci tego świata, będzie i nasz Kudliński Adolf, będzie Czerniak Hubert. Także zapraszamy wszystkich, będzie nasza Ela, jak pamiętacie, na Kubie z nami była, byliśmy na, na, na głodówce na Kubie, prowadziła tam za, doskonałe ćwiczenia jogi kapitalnej. Teraz będzie też w sobotę, kto będzie chciał, pokażemy taką, taką jogę na tej łące, pokażę, jak łąka wygląda. Ciszy w trawie, strefa bosych stóp, w takim, w takim, w takim właśnie krajobrazie kwitnących lilii, wszędzie zakwitną lilie. I tutaj sobie wieczorem ustalimy godzinę, czy dziewiętnasta, czy dwudziesta, przed ogniskiem. Wieczorem potem będzie ognisko, będzie można siedzieć, nie, po, posiedzieć, porozmawiać z naszym Hubertem, z Kudlińskim, który będzie. A Ela w międzyczasie, która będzie chciała grupę, pokaże te zabiegi jogi, pokaże ćwiczenia podstawowe, oddychanie, pranayama, oczyszczanie, co można zrobić samemu u siebie w domu. Elu, jak ty to widzisz? Co powiesz naszym słuchaczom?
Kochani, zapraszamy, ponieważ Grzegorz zrobił przepiękne miejsce do jogi. Bardzo świetna energia tu jest, mnóstwo kwiatów. Myślę, że te kwiaty do soboty zakwitną, może nie wszystkie, ale część.
Część, tak.
W związku z tym bardzo chętnie zrobię dla Was jakieś ćwiczenia. Porozmawiamy o oddechach, może, może troszeczkę się porozciągamy. Zobaczymy. Chwila pokaże, co będziemy robić. Popatrzę na Was i może mi jakieś fajne myśli przyjdą do głowy, co zrobić, żebyście wyszli stąd zadowoleni i poczuli się dużo lepiej niż przed. Także zapraszamy. Będą na pewno ważniejsze imprezy w Gaju Świętowita, ale myślę, że może znajdziemy chwilę czasu, żeby tutaj troszeczkę przyjść, odprężyć się, nabrać dobrej energii.
Tak, do...
Zapraszamy serdecznie.
tak, dokładnie. Po wszystkich tych wykładach będą siedzieć, a więc potrzebne będzie naciągnięcie się, oddech oczyszczający, a więc nie tylko dieta jest ważna, ale również i takie ćwiczenia. Także jest Ela tutaj z nami, kto będzie chciał, za darmo skorzysta właśnie na, na, na tym ogrodzie, na tej trawie, z, z takich właśnie ćwiczeń jogi i pokaże, jak się do tego samemu zabrać, lub zapisze się na takie lekcje jogi. Ela tu u nas będzie zostawać w ogrodzie, także będziemy ćwiczyć
No tak, będę, mam nadzieję, częstym bywalcem.
gościem. Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy na wielkie wydarzenie w sobota, niedziela. Te, tego jeszcze w ogrodzie nie było, takie światowe sławy przyjeżdżają. Pozdrawiam Was wszystkich.
Dziękujemy, pozdrawiamy. Do zobaczenia.